Wlewamy olej do trzydziestki, w głowie nam się to chyba nie mieści. Remont się udał i zaraz odjadę, ale tu najpierw flaszkę postawię. Witajcie! Jadę do chłopaków. Zrobimy tą trzydziestkę jak trzeba. Teraz trochę mniej pada, ale wcześniej musiałem parę razy ratować się własnoręcznie zrobioną wycieraczką. Dobra rzecz! Dopiero jak pada deszcz, można docenić komfort podróżowania w kabinie. Dojechali! O, to to. Siema, Tomek!
Siema, Jarku!
Co tam działacie?
Co będziemy robić?
Hamulce!
Hamulce, o! Działamy, malowania, czyszczenia.
Tak? Chyba.
Ekipa idzie, nagraj ich, nagraj.
<laughs> Zobaczcie, co przyprowadziłem! Trzydziestkę, damy radę zrobić?
Cześć, Jarku!
<laughs> Siema.
Co tam słychać?
W porządku wszystko. Dobrze, że przyprowadziłem, czy za późno? Siema.
Widzę, jednak sobie nie poradziłeś ze zwolnicą.
Jarek, ale parnik, y, palnik szykować czy nie?
Parnik?
No, żeby przepalić go na pół.
Na co parnik? <laughs>
Pomożemy. Jak trzeba, to pomożemy.
Dobra. Podjeżdżamy już przodem i będziemy działać. Porządny hangar jest gdzie robić. Jak Terminator. O, malowanie odchodzi.
Schodki od Zetora.
A, schodki od, ciąg od ciągnika.
Akumulator zdjąć, błotnik zdjąć.
Tak.
I wtedy zdejmiemy.
Dobra, yy, le, lewar do góry i jedziemy.
No. O, szafka porządna, porządny warsztat, to i szafka porządna. Gdzie tu się otwiera? Jak to się otwiera? A, tu są takie pstrykadła. Bez tego nie wyjadą klucze, jak się tego nie pyknie. Tak? Tu trzeba pyknąć takim...
Tak, tak.
Mhm. Dobra, odsuniemy. Tak to pójdzie momentalnie. Taką maszynerią się działa. Dobra, to ja nie będę, wiecie, nagrywał cały czas. Yy, jak coś tutaj zrobimy, to się pokażę. No, mamy zwolnicę. O, poczekaj, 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 bo nie mam jak złapać.
I podstawka na akumulator. Też dało się ją wykręcić. Zardzewiała, ale nie jest taka zła jeszcze. No tak, jak się podstawki by nie odkręciło na akumulator, to się błotnika nie odkręci. Bo tu są też dwie śruby. No ogólnie jak jest fajnie? No to dobrze. Już błotnik zdjęty. Trzeba było zdjąć ten wspornik, co trzyma ramienia belki, żeby tu się dostać do tej dźwigienki od hamulców. Tylko że tu jest zardzewiałe, ale może pójdzie, żeby ją tu rozpiąć. Uwaga! Och kurde! Nie zleci, bo się trzyma na tych śrubach, nie? Ale takim pneumatem to idzie robota. Kurde. No, czy to jest cięższe od zwolnicy? Tego to nie wiem. Ale chyba nie. No i to jest robota. Samemu to bym się, kurde... Jakby mi to grzechotką przyszło na tym deszczu odkręcać w tej szopie. To masakra. Nadeszła chwila prawdy. Jest siła.
Jest siła, jest moc.
Tak chyba, nie? O, i z tej strony wchodzi ten nieszczęsny simmering.
Tu jest właśnie oto zamieszanie wszystko.
Tu mamy dopiero ambaras. Tam jakby przyszło mi robić, to kurde, to bym nie robił. Jeszcze trzeba było olej spuścić ze skrzyni, bo tak to by się wylewało trochę. O, grubsza akcja, bo jadą gazy. A co będzie gazowane? A tutaj w tym sworzniu, czy jak się to nazywa? Yy, no zastała się ta, ta, ta śrubka. Czy tam jakby to powiedzieć, nie chcę wyjść. To co cięte było boszem, ale to nie było nagrane jak było cięte boszem. O to właśnie tutaj, co było.
O. Taka mała rzecz, a ile to kurde z nią zeszło.
No to dobrze.
Teraz najważniejsza sprawa, simmering. O kurde, nie poszedł równo. Co teraz? No najważniejsze, żeby równo poszło. Kurde, tam by się nawet drugi mógł zmieścić. No i pięknie. No i ta najgorsza rzecz zrobiona. Ta, dla której się tutaj znalazłem. Teraz mam zadanie zdjęcia tej uszczelki i ładne oczyszczenie tego wszystkiego. Bo zrobi się to na silikon. Trzeba to zrobić dokładnie, bo jak nie będzie dokładnie, to będzie znowu ciekło stąd. I to samo tutaj. Ale robota ładna. Ale Jarek, oszczędzaj tę ścierkę. Spoko. Ale to jest międzymalowanie. Teraz trzeba przeszlifować między malowaniami.
To jest polerka już. To już po malowaniu.
Aha.
Zmatowana i polerujemy.
O kurde. No to nieźle. No, chłopaki dostali po wampirkach, żeby się lepiej robiło. Tak?
Dokładnie, Jarku.
Firmy nie stać.
<laughs> A ja się wybieram... A ja się wybieram po akordeon raz, ale dwa po uszczelkę tutaj. Bo tu były dwie uszczelki. Jedna była tu, a druga była tam. I one robią w pewnym sensie jako dystans na ataku, do ataku. I powinny być. Silikon nie załatwi sprawy. Starczy chyba, nie?
Tak.
Wracam już z uszczelkami, zajechałem jeszcze po drodze do domu, wziąłem akordeon. To akurat w międzyczasie chłopaki wypiją orężadę, ja coś zagram, jak będzie chwila czasu. No bo to przecież jest samo życie. Robimy dziś hamulce w trzydziestce. Nie Co jeszcze? Uszczelki są, ale trochę przysylikonować można. Trzeba nawet. No, na razie starczy wygłupów. Wkładamy. Kurde. Nie, może z głowy. O, idealnie. Lekko tylko przyłapać, nie? Żeby nie spadło. Dobra, tam poczekaj, bo coś mi się ręce trzęsą. <laughs> Szczęki założone. Jak dobrze pamiętam, po prawo mniejsze, a po lewo większa. Teraz trzeba bęben, żeby nie był usmarowany w oleju, bo nie będą hamować. Znaczy, nie będą. Kiedyś tam by się wytarło ten olej. Wytarłby się ocierając o szczęki, ale, ale przecież liczy się efekt, żeby od razu to działało, a nie za pół roku.
Jarek, celuj w otwór.
No. Problemy z celowaniem, panowie. Tak jakby chciało wejść, a jednak jeszcze troszkę brakuje.
O kurde.
Jeszcze trzeba poluzować.
Wchodzi, wchodzi powoli.
A jeszcze zluzuj troszkę.
Ale tak jakby już to właśnie załapało, nie? Pięknie. Od razu się. A trzeba złapać dwadzieścia dwa. Nie ma klucza dwadzieścia dwa. Tamta to już tam nie pójdzie chyba od spodu, nie?
Nie, tam to musisz kręcić. Idę po sukum ci lepiej.
Co wy na taką robotę? Pięknie idzie na tym wózku robota. Można się położyć w garażu i trochę poleżeć.
O to to. Kurde. No ja żal, że to już koniec.
<laughs> Żal.
Rozbieramy drugie z rozpędu. A jak to jest, że to się dokręca, a mi ręki nie chce ten pistolet tak jakby zabierać? Ja się bałem, że mi tu rękę wyrwie. I co teraz z kluczem zwykłym?
Po co?
Na morzu burza hula i wieje, wieje wiatr. Tęsknota i
I oleju brak.
I ty.
A teraz wlewamy olej do trzydziechy. Bierz, Tomek. Za wiadro.
Wlewamy olej do trzydziestki, w głowie nam się to chyba nie mieści. Remont się udał i zaraz odjadę, ale tu najpierw flaszkę postawię. Jak?
Niespotykany kolor oczu masz.
No nie znam tego, jak to leci.
Niespotykany kolor oczu masz. Aż, aż oderwać wzroku dziś nie mogę.
Nie znam tego. Bo weź jeszcze raz zaśpiewaj.
Nie znasz?
<laughs> Ładne, ładne oczy masz, komu je dasz, to to znam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i zbliżamy się do końca. Po dwudziestu latach będzie działał hamulec na lewe koło. Od kiedy tylko pamiętam, nie działał. W sześćdziesiątce to taśmy zdjąłem, jak robiłem ten hamulce.
Tak, to jest
<laughs>
Widzisz?
prawda, Jarku.
Trzeba było przyjechać do nas. <laughs> By był i ręczny, i wszystko.
Masz serwis?
<laughs>
Dobra.
Rób próbę.
Robimy próbę i patrzymy, jak to będzie. O kurde, kurde, próbę zrobimy. <laughs> Jak zrobimy próbę?
Co?
<laughs> Akumulatora nie wsadziliśmy. Oj, ostrożnie!
O!
No tak, tak to było. Sun tak krzywo stoi. Kur, kurkowaniec. Młotkiem się stuknie w klemę.
Nie.
Standardowo. Ło, ho, ho.
Jak żyleta chodzi. Dzięki, kurde, pięknie wszystko działa, masakra normalnie.
Ale Jarku, teraz trzeba posprzątać bałagan.
No, tak. <laughs> Posprzątamy za chwilę, jeszcze siądziemy tak bez kamer, wiecie jak jest. Także uciekam, przyjadę po samochód. Znaczy pojadę samochodem, wrócę po ciągnik. Trzymajcie się, na razie.
Nara.
No to cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!